Siema, jak już pewnie wiecie, mamy sto pięćdziesiąt subów, więc z tej okazji rozdam wreszcie wam te ciasteczka. Dla niewtajemniczonych na moim kanale jest baner, w którym macie napisane, że jak zasubskrybujecie, to dostaniecie ciasteczko. Więc dzisiaj upieczymy te ciasteczka, jednak pewnie zapytacie się mnie, jak zebrałem te osoby, które zasubskrybowały mój kanał. Zatrudniłem hakera, który zlokalizował moich subskrybentów, następnie ich y, pożyczyłem do swojej piwnicy.
Dobra, no to czas zająć się pieczeniem. Mam przepis babci na ciasteczka, więc idziemy do kuchni i je upieczemy.
Ogólnie to przypadkiem spaliłem piekarnik i przy okazji cały dom, więc pójdziemy do sklepu elektronicznego po nowy piekarnik.
Co tu się dzieje i co tu robi kamera?
Więc jeżeli dobrze policzyłem, jest nas tu sto pięćdziesiąt i, i chyba jesteśmy zamknięci w piwnicy jakiegoś psychopaty.
I tak, to piwnica Klawka.
Klawek? Subskrybuję.
Ja też.
Ja też, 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 ja też. A ja nie. Nie no, żartuję, ja też. Hmm, tylko dlaczego on to zamknął? By rozdać wam ciasteczka.
Ale przecież to nie lubi. Dobra, w sumie mogę pójść sobie zjeść te ciasteczka.
Psycholog mi nie uwierzy. Siema, teoretycznie jest to już koniec. Dziękuję wam za oglądanie, ale mam dla was jeszcze taki bonus, jeżeli takie coś lubicie, a mianowicie bloopersy. Dość krótkie są, więc po prostu patrzcie. Siema, i jak wiecie... Szurnęła piłka? Chyba szurnęła mi piłka i krzesło. Yy, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. <clears throat> Dobra, muszę się uszykować. Łóżko skrzypie. Dobra. Yy, jaką miałem kwestię? O, a. Dla niewtajemniczonych. Kuźwa, dlaczego nie zapomniałem swojej kwestii? Czy mam aż takiego Alzheimera?
Dobra. Więc dzisiaj upieczymy te ciasteczka, jednak pewnie zapytacie się mnie... Yy... Sorry, dostałem palpitacji. Ja nawet nie wiem, co to jest palpitacja. To jest chyba zawał serca. Ja i moja wiedza z biologii. Taka cisza. Dobra. To bardzo proste. Coś czuję, że długie będą te bloopersy. Ile ja wam tego kuźwa wrzucam. Ile faili ja zrobię. Dobra, jeszcze raz. <clears throat> To bardzo proste. Ogółem to zatrudniłem jakiegoś hakera, kazałem mu z- zlokalizować... Ogółem to zatrudniłem jakiegoś hakera i kazałem mu zlokalizować... Zlokalizować... Kur... Kazałem mu... A, czekaj. W początku nie powiedziałem. Zatrudniłem jakiegoś hakera i kazałem mu zlokalizować... No kur... Zatrudniłem jakiegoś hakera i kazałem mu zlokalizować... Lokal, zlokalizować... Lokal, zlo, zlokalo, lokal, Kurwa, nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra.
Ja pier... Nie, to jest... To jest dla mnie trochę śmieszne. Ja wiem, że ja to przerobię, że to będzie brzmieć jak szum, ale takie mówienie ciągle to jest, to jest po prostu dziwne. Dobra. Jeszcze raz. Więc... Kur...
Ale przecież to nie...